Siemano, z tej strony Michał, a w dzisiejszym odcinku będziemy zdejmować pokrywę zaworów razem z pompą wysokiego ciśnienia paliwa, a także pasek wieloklinowy, a także będziemy robić sobie miejsce pod wyjmowanie rozrządu. Zapraszam do oglądania, a także na kolejne odcinki. Siemano, zaczynamy się brać za głowicę. Jak widzicie, turbina leży, wału nie ma, rury nie ma wydechowej, nic nie ma, ale sensory są za to.
No to co? Torciki.
I po kolei chyba, nie?
I po kolei.
Czy ja mam tu jakieś coś do pisania?
Ten twój bzykarz chcesz?
Co gdzie nas? A, pompa, dobrze.
A, bo ty masz to pół rozmiaru.
O, ba, ja trafiłem od razu. Chyba. Albo kręcia będę wbijał, bo potem się zaje, które było które.
O, tu co? Plasticzek. Wyrzuć pan. Nie było nic.
Nic nie widziałem. Ech, kasztelan.
Ajajaj. Jak wraca jeszcze lepszy.
Można jeszcze raz wypić.
<laughs> Dzisiaj ten, coś tam rozmawiamy, mówię, że właśnie takie Audi robię. Ja mówię, no przejebane to jest to, że to ma dwa rozrządy. Co, w sensie, że dwa łańcuchy? Mówię, nie, i pasek i łańcuch. <laughs> Mówię, co nich pojebało? <laughs> I mówię, to po przeciwnych stronach jeszcze.
Wait. Czy osłona idzie za uchwytem silnika? Jak to kurwa chcesz zdemontować niby?
W ogóle tą łapę to trzeba będzie ściągnąć. Trzeba będzie go podeprzeć jeszcze, silnik.
Dlaczego?
Bo łapa jest mocowana do głowicy.
No co ty pieprzysz? A, tu jest głowica.
Głowica jest tu.
Ja pierdolę, ty, pozdrawiam.
Tam jeszcze dużo niżej musimy. Nie, że tylko to.
No właśnie, no nie jest tylko to.
No. Będzie chuj podwiesić.
Jezu, to auto mnie załamuje, naprawdę. <laughs> Unbelievable. A zobaczmy tam na dole. No on jest tutaj, o, tutaj się trzyma, no. Tylko że to się już trzyma...
No. Ale obniżaj?
To się już trzyma skrzynia. Nie mam pojęcia, jak to się trzyma, ja tu widzę tylko dwie rzeczy, które trzymają to wszystko. A, trzecia. Trzy rzeczy trzymają ten silnik. Bo nie wiem, czy to jak odjechałe, to jak zwykle.
No dobra.
Rozkręcać.
Rozkręcać. No.
Crankshaft, group, cylinder head valve, lubrication.
Ale ktoś tu silikonu napierdolił, zobacz.
Widziałem, no.
Jezus Maria.
Jeszcze w Hondach w manualu masz zawsze numer działu na dole strony, więc łatwiej się odnaleźć, a tu widać... Nie wiem, czy stwierdzili, że... That is so simple!
Nie może każdy naprawiać naszego auta, do tego trzeba być stworzonym.
Tak. <laughs> Albo ostatnio jedziemy ja z siebie debila robię. Jedziemy z Rafałem ten... Na działkę się śpieszyliśmy, nie? Mówię, dobra, to wejdę jeszcze po browary i tam coś do jedzenia wezmę, nie?
No.
Godzina 16:30, Biedronka, wiesz jak to wygląda, nie? A ja byłem tak ubrany już na działkę, nie?
Ty no.
Mniej więcej takie upierne spodenki, koszulka podarta, jeszcze takie klapki, te niebieskie co miałem, nie? Bez skarpet, tylko tak, nie? Wchodzę tam jak wieśniok taki, nie? Biorę czteropak, czy tam sześciopak, biorę jakąś kiełbaskę, nie? Patrzę, kolejka jak skurwys.
O je.
Była jedna kasa otwarta i kolejka była do tych kas samoobsługowych.
<laughs> No.
I ja akurat podchodzę tam od frontu, bo tam z alkoholi wyszedłem, za zaułka. I patrzę, kobieta akurat odchodzi, a gość był, który był pierwszy w kolejce, był odwrócony w drugą stronę. No to ja cyk tam, wiesz, za tą kobietę, nie? I tak sobie pomyślałem, jak ktoś mi zwróci uwagę, to odwrócę się, ten z tą podartą koszulką i zrobię. I powiedzą, że popierdolony, to się nikt nie odezwał. Rzeczywiście nikt się nie odezwał, ja sobie zrobiłem zakupy, zapłaciłem, wyszedłem. No tak, ale to już masz do ściągania.
O kur... się leje paliwo.
Jezu, jakie to jest niejasne.
Co, serwisówka?
No.
No jest, zgadza się.
Tym. W rozbiórce silnika, nie?
Ała się.
Zajebałeś. Koło musimy zdjąć.
Co? Koło? A po cho?
Musimy ustawić silnik w górnym martwym punkcie. Dobra, panie kolego, odkręcamy koło, trzeba ustawić TDC. Zajebiemy dużą lagę. Lagą będziemy kręcić silnikiem.
A, no dobra.
Albo... Kurwa się, patrz, patrz. Świece wykręcone?
Nie.
To wykręć proszę świecę. Chuj, nic nie będziemy odkręcać.
Na drut?
Na drut!
Co, kołem będziesz kręcił?
Trzymaj tam koło. Nie.
No. O kurwa jeb...
O, trzymaj, trzymaj.
Ja się kolanem się zaparłem? No dobra.
Tylko nie wiem, w którą stronę. Nie no. To. Ty, to wrzuć kurwa piątkę.
Na szóstkę, nie?
<laughs>
No czwórka, no.
Dobra. Jeszcze troszeczkę do góry poszedł. Teraz stoi. Teraz zaczyna opadać.
Teraz się opuszcza, czekaj. Teraz. Patrz. Zobacz jak głęboko. Tutaj też będzie głęboko. I to powinno być pyk.
Kurwa, wiesz, że to bym się śmiał, jakby tutaj było głęboko, a tutaj było wysoko, a tu było głęboko. <laughs> Gdzie?
No tu.
No tu? O tu. Ale dużo miejsca.
Tylko że i tak do rozrządu powinieneś tą dolną pokrywę zdjąć.
Dolną pokrywę?
Mhm.
Gdzie tam? Tu jest jedna pokrywa.
Nie no, jeszcze tutaj masz tą. Koło i tak mamy do zdjęcia. I nad kole. Dawaj pan, ściągamy to koło.
No to ten drucik jest potrzebny, albo... O, imbusik może. Miała to być łatwa i prosta zabawa.
Byłem na działce, bym wziął sobie normalnie długi przewód, by stał w kącie ten. Ja mam ten taki długi, wiesz, no wiesz jaki.
No taki długi, no. Ja mam taki krótki i kręcony, a ty masz długi i prosty.
Ale mam też kręcony i długi. Strasznie wolno.
O, i są 4 śruby, a powinno być 5. To mi się podoba.
Tak się buduje legendę. Dobra, i te torksiki potrzebuję.
No, dzień dobry już. Torksiki, proszę pana. Mówisz, masz. Proszę bardzo.
Ale ty tu masz oko, kurwa.
No.
Widać, że audziarz.
A <laughs> chociaż chądziarz. Jezu, ja się splamiłem się naprawdę. Co to?
To są właśnie te śrubki, które odkręcam.
Ale ładne, zardzewiałe takie. Podobają mi się. No dobra, ty, to może ja będę tutaj to rozkręcał. A, jeszcze ten sensor.
O. Proszę.
No jest...
No! I to ja rozumiem. O! O jak ładnie.
To się muszę dowiedzieć, co to jest. Ja to muszę wymienić, bo przecież ten sensor też jest upier tak, wisz. Konkretnie, ładnie.
Ściągamy klinowy w takim razie. Tu jest za... Michale?
No.
Dobra, nieważne, pierdalaj. <laughs> Proszę, dla ciebie w prezencie.
O, jakie ładne. Made in EU! Made in Europe. Jak ty to w ogóle zdjąłeś?
Za 5 sekund. Jak tu wejdziesz, to bierzesz sobie kluczyk, nastkę, łapiesz za napinacz, po prostu tym kluczem i go odpychasz ręką.
I napinacz jakoś ten? No. I on się luzuje. Okej. To mogę zdjąć.
Możesz, pociągnij do góry.
O!
Zrobimy to.
Coś widać. Na przykład tak zwanego
A próbowałeś zajebać młotkiem?
Jakby to coś tam chciało. Chyba że no kurwa. Ale ta to jest... Ta śruba jeszcze? Tam? Dalej?
Tam nic kur... nie ma, nie?
Tu coś jest.
Żeby te śruby kolejne się nie odpierdoliły, bo tam jest już ładnie.
No to weź wódę.
Masz?
40, no.
A.
Nie wiem, ja podejrzewam, że może faktycznie jeszcze te, nie?
Może. Ściągnij, bo może pod spodem, może w środku są jeszcze, wiesz, jak teraz wyjmiesz tą pokrywę, to w środku będą jeszcze śruby. Ta druga grzechówka.
No wylazło, oj się leje. Podasz jakąś szmatę? A tu jakiś coring jeszcze, nice. Nie no, tu coś jeszcze jest. Tu jest coś na 1 000 000%.
Bez tego to by była przejeba robota.
Tragiczne.
Bo tu już nam się koło zluzowało, widzisz? Ale jeszcze ta centralna nie puszcza.
O! Widzisz, tu chyba brakuje jednej śrubki ogólnie. Bo widzę, że tutaj...
Czego?
Bo widzę, że są 4 miejsca, a to były 3 śrubki.
A? Aha.
Nasi już tam byli.
Tu masz śruby od nadkola. Tu masz powkładane te. I chociaż pewnie się jeszcze przydadzą. Robimy teraz troszeczkę porządku.
Jest.
O kurwa. O, to i też ci śrubek brakuje jak coś, także spoko, nie? Ała.
O! O! Bo jest! Tylko jest tak upierdolejem, że jej nie widać.
Gdzie? O jest, kurwa, rzeczywiście.
Tu. Już?
Mhm.
Mhm.
Już się zajebać.
Widziałem. Mówię, o, idzie gruby.
Ty, Michale, masz 2 minuty.
No. No.
A zszedłbyś na dół.
Już schodzę.
Nie wiem, czy ci będzie wygodniej naciągać, czy kręcić śrubkę. Ona już jest poluzowana.
Byle...
Bo tu, jak teraz odegnę to, to tam się odsłoni śruba, widzisz?
Aha.
To tą trzeba odkręcić. Żeby...
No to kurwa faktycznie jest takie dość niemiłe. O, ręka mi pęka.
Już? No to puść.
Weź na rękę na chwilę. Wezmę se szmatę.
To ci podam. Potem to przykręcić będzie dużo gorzej.
O!
Poszło, poszło, dobra. Możesz puszczać śmiało, dobra.
Ja pierdolę, no ty chyba ze mnie żartujesz. Nie zdejmę tej pokrywy bez zdejmowania, kurwa, że ona wchodzi tam do łapy.
Łapy.
No dobra, kładziemy deseczkę, tu se łapiemy tym pierdolnikiem.
Ty, to dosłownie trzeba rozjechać pół samochodu. Nie, jaki pół? Cały samochód już praktycznie. Explosion. No chyba faktycznie nie będzie się, nie zmieści się, nie?
Będzie git, myślisz?
A nie lepiej... Aha, bo to jest najniżej, tak?
Mhm. No się nam tu ładnie oprze o to po prostu.
Myślisz? Mi się wydaje, że to się spierdoli.
No pewnie. Nie spierdolić się, bo masz jeszcze łapy na skrzyni, więc on co najwyżej może się zwiesić i oprzeć na wózku.
Ale czy to się nie spierdoli w sensie...
Tu?
No.
Tak, o.
No.
No raczej nie.
Mi się wydaje. Mi chodzi o to, widzisz, to taki wał jakby, no jakby tak wlazło pomiędzy, wiesz.
To. A, no to musimy podnieść troszeczkę ten silnik. Chcemy ją odłożymy silnikami. Jakkolwiek. Starczy. Żeby tak, wiesz, nie choratał. I koszuleczkę możesz dorzucić jeszcze.
Koszuleczkę?
No.
Jaką koszuleczkę?
No koszulkę, żeby zabezpieczyć, nie?
Teraz mi rozjebanie, co?
Szmatę!
Aż! <laughs> Dobra, Jezus Maria, od razu krzyczysz. Co ty tam wymyślasz? O, i patrz, ja myślę.
O, i już silnik jest oparty. Jak odkręcimy łapę, będzie można podnieść silnik,
Aha, o to ci chodzi, okej, dobra.
dosunąć tą po prostu, nie? I...
Ja chciałem tak, żeby ona wlazła, wiesz, tutaj, nie?
Tak, no to musimy podnieść trochę silnik, ale najpierw bym odpiął tamtą łapę, bo tak to będziemy bez sensu sobie napinać i on nam strzeli do góry.
No dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra. Racja.
Te dwie, od razu wariatem, trzeba podejść.
Wariatem?
Mhm. Te dwie po prostu. I już mamy silnik zluzowany. Bo jak odkręcimy te dwie, to rzeczywiście silnik nam już puści, ale nic nam to nie da w... Ale...
Bo nie wiem, czy nie musimy tej całej łapy od silnika odkręcić, nie? Zapraszam od razu na kolejną część walki z Audi, która będzie już w sobotę. A także zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz lajka pod filmem. A podsumowując, cała ta robota, którą dzisiaj widzieliście, zajęła nam około 3,5 godziny.